No i co? Zamontowaliśmy sobie karbonowe koła, nowe oponki i powiem tak, wczoraj była trasa około 70 km, taka co mniej więcej jeżdżę. I czy była różnica? No w średniej prędkości nie było za bardzo różnicy, ale na 14 segmentach na Stravie pobiłem swoje rekordy. Czy jednak te koła jadą same i czujecie to, że jest tak lekko i super? No nie, no niestety. Jeśli wyjedziecie sobie na jakąś trasę, którą jeździcie zwykle po zamianie kół i akurat będziecie mieli trochę gorszy wiatr, na przykład trochę gorszą formę, to naprawdę nie odczujecie żadnej różnicy, nie zrobicie lepszego czasu. To są po prostu minimalne różnice i tak naprawdę większość to jest wasza ciężko wypracowana forma. A to są tylko po prostu gadżety, które coś tam pomagają, ale nie dużo, więc pamiętajcie, że rower nie zrobi za was roboty, co najwyżej można się najeść wstydu, jak ktoś was na blaszaku wyprzedzi.